Więc um, to jest ciąg dalszy podkopywania ludzi. E, sorry za radio, ale moja koleżanka włączyła i nie chce wyłączyć i mi przeszkadza. E, więc wchodzimy sobie na kopanie szybkie. Em, I będziemy podkopywać ludzi. Mam nadzieję, że tu jacyś ludzie będą kopać, a nie... Kurczę, czemu wszystkie, wszystkie nuby mają taki sam skin jak ja? Może przez to, że wybrałam skin jak noob. Um, nie wiem, może tu byś ktoś był. Dobra, ty tu ktoś jest. Aha, ktoś, kto się kopie pod siebie. Jeszcze ten ludek tam wpadł. Ja też tu wpadłam. O nie. Kurczę. Czemu ten ludek wpadł i jakoś wypadł stamtąd? Kurczę, miał być odcinek z podkopywania ludzi, jak ja tu wpadłam. Spróbuję się wydostać. Dobra, nie jest aż tak źle. Już niedaleko chyba do powierzchni. Chociaż ta dziura była całkiem głęboka i o, odnaleźli skarb, ale ja teraz muszę ludziom przeszkadzać, a nie skarby tutaj otwierać. Nie mówcie, że spadłam. Um, dobra, napływ lawy. Dobra, to zginę. Sobie poczekamy na napływ lawy. Um, I będziemy podkopywać ludzi, bo to jest nasz dzisiejszy cel. Um, tak super bad boy się nazwałam. Nawet nie jestem chłopakiem, ale, ale to była pierwsza nazwa, która mi przyszła na myśl. Więc jesteśmy, już wyszłam z tamtej kopalni. Musimy pozbierać jakieś kryształki, glinę pozbieramy. Kurczę, ten drugi bad boy tutaj jest. Tylko ma fajną nazwę, a ja mam jakąś głupią. Nie nazywa się na pewno bad boy. Dobra, szukamy teraz. Ile w ogóle jest osób tutaj? Co, są cztery osoby, a ja ich wszystkich nie widzę? Czemu ja wszystkich nie widzę? Ja tylko widzę tego bad boya. Kurczę, więc szukamy kopalni.
Szukamy kopalni czyjejś. Kurczę, na serio, nikt tu nie ma kopalni. Ja wiem, gdzie oni wszyscy do tej jaskini weszli pewnie. To jest ta głupia dziura, do której już nie chcę wpaść. Mm, dobra, to w jaskini nic ciekawego nie ma do obczajenia. Hem. No gdzie oni wszyscy się skitrali? Kurczę. Czemu mi się to nie udaje? Mm. Poszukam jakiejś super kopalni, gdzie mogły się wszystkie ludki schować. Bo tyle jest osób, cztery, to znaczy nie aż tyle, ale cztery osoby są. A ja nikogo nie mogę znaleźć. W tych dziurach na pewno nie ma. Dobra, poczekam. Jak będzie napływ lawy, to pewnie większość wyjdzie. I wtedy za nimi wlezę do tej kopalni i ich podkopię. To jest plan. To jest plan.
Niesamowite, człowiek może jechać
Kurczę, już tam jest jakiś ten...
przy takich numerach. Ma wrażenie, że jedzie jakąś piękną Rivierą z jakimś kabrioletem. No tak działają takie numery i takie numery gra Max Kraków.
O kości.
No właśnie.
Zbiorę. Później na tym koncie, jeśli mnie nie zbanują, to będę jeszcze sobie grała. <laughs>
Wielkie wydarzenie, a jeszcze nie powiedziałem najlepszego, że przyjedzie po to, żeby zagrać mecz charytatywny z Agnieszką Radwańską. Wstępny termin tego charytatywnego meczu Świątek-Radwańska to jest dwudziestego trzeciego lipca tego oczywiście roku.
Um. Kurczę, gdzie są ludki?
Ten mecz to wydarzenie
No do Ziggy pewnie pójdą jakieś, na pewno, na paki.
Svitolina i będzie zdecydowanie na co popatrzeć.
Ty, tu są ludki. Tu są wszyscy, dobra.
Dwie najlepsze polskie tenisistki ostatnich lat.
Jest koniec napływu lawy.
Wiadomo, mecz tylko charytatywny, ale kto lubi pooglądać dobry tenis, to będzie miał prawdziwy Disneyland. To czekamy teraz na oficjalne informacje, oficjalne potwierdzenie.
Ja znowu tu wpadłam.
Będzie się działo.
Kurczę, czemu tu nie można kopać? Dopiero co stąd wyszłam. Pecha mam. Zrobię cięcie. Dobra, udało nam się, mi się wyjść już. Krzyżyk? Co ja kopię krzyżyk? Kurczę, oni gdzieś tu wleźli. Aha, tu jest, a nie, to ja wykopałam. Ale oni tam wleźli i ich tam nie ma.
Kurczę, bardzo podejrzane. Mają jakieś haki czy co? Że jest dziura, ja tam wchodzę, nie mogę wyjść stamtąd, a oni coś tam wybudowywają. Hmm. Albo ja nie ogarniam. Co też jest bardzo możliwe. No co, najwyżej wyjdę. Już mam stamtąd wyjście. Aha. Wezłam gdzieś. Podkopię ich tutaj. Widzicie, bomby tu mają. Poczekamy. Kurczę, oni są już w piekle. Nie, w piekle jeszcze nie są. Muszę znaleźć ich wejście i ich podkopać. O, nie, żebym się nie spaliła. Gdzie mogą mieć wejście? A tu jest wejście. Kurczę, że oni idą bardziej na bomby. Ty w ogóle jestem sama na tym kopaniu. Hmm. To już wiemy, dlaczego nikogo nie mogę znaleźć. X D. Idziemy na inne kopanie i zmarnowaliśmy się... Nie, zmarnowaliśmy sobie tyle czasu. Dobra, teraz to szybko. Musimy przynajmniej jedną osobę podkopać w tym odcinku, bo on już tyle trwa, a nikogo nie podkopałam. Dobra, jest jakiś świat. Ile jest osób? Dumny lis. Dobra, dumnego lisa podkopiemy. Udajemy, że sobie kopiemy glinkę. Oczywiście. Co ona robi? Jak się... O, już, już jest trzy osoby. Jak jest kolejna. To jest bardzo dobry znak. Co mi się stało? Dobra.
Dobra, musimy się zachowywać w miarę <laughs> normalnie, już jedną osobę podkopaliśmy. Aha. Dumny lis tylko został, którą podkopałam. Popatrzę jej się w twarz. <laughs> Dobra. No, opuściło ile osób i dołączyło Meteo. Ma Star Vipa. I opuścił. Dobra. Idziemy na jakieś inne kopanie. Ile... Idziemy szybko. Mm, nie, buduj. Czemu ja chcę szybko? Kopanie szybko. Tylko żeby mnie to nie tepło znowu do tego mm, dumnego lisa. Dobra, jesteśmy na czymś innym. Jest, są dwie osoby. Musimy tą drugą osobę znaleźć. Musimy ją znaleźć. Musimy ją szybciutko znaleźć. Gdzie ona może być? Dobra, kiedyś ją znajdziemy. Tu patrzyłam, tu jeszcze nie patrzyłam. Kurczę, nic tu nie ruszone jest w tych kopalniach. A tu? Kurczę, wychodzimy, idziemy na jakieś inne. Mm, zagraj. Hmm. Później będę oddawać to konto, tak. Kurczę, tepło mnie. Ale jest tutaj, jest ta typiarka. Jest tutaj ta typiarka. No, coś ona tu kopie. Idziemy szpiegować. Ogólnie to jest chyba nubek. Dziesiąty level. Hmm. Ja mam pierwszy. <laughs> Ale... Dobra. Ym, I kończymy ten... Jezus Maria, ile osób dołączyło nagle. Dobra, to jednak nie kończymy ten odcinek. Dobra. Siódmy level, ładny skin. Um, dobra, jednak kończymy, więc to tyle z tego odcinka. Będzie, będzie kolejny part, ale już y, inny dzień albo wieczór.